W tym filmie pokażę Wam się w najgorszym stanie, jaki jest możliwy. Robię to dla osób, które nie akceptują siebie i swojego wyglądu. Pragnę w ten sposób pokazać Wam, że nikt nie jest idealny i każdy jest wyjątkowy na swój sposób. Mam nadzieję, że uwierzycie w siebie i zobaczycie, że wcale nie trzeba wiele, aby coś w sobie zmienić. I nawet osoby, które na pozór wydają Wam się idealne, w rzeczywistości muszą delikatnie podkreślić swoją urodę, jak ja. A u mnie przykładowo daje to ogromną różnicę. Mam nadzieję, że darujecie sobie zbędne komentarze na temat, jak wyglądam. Ja akceptuję siebie, swoje ciało i to mi to wystarczy. Miłego oglądania.
Mamy środę, dwudziesty dziewiąty, godzina zerowa trzydzieści, a ja stwierdziłam, że zrobię sobie paznokcie, bo nie mam już do nich cierpliwości. Ręka wyszła bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Hej mordeczki, mamy już ranek następnego dnia. Ech, za jakiś czas będę miała panią na paznokcie. Em, pani ma się spóźnić dwadzieścia minut, więc teoretycznie powinnam zdążyć, ale będę trochę ryzykować. Chcę zrobić drugą rękę, ale przedtem pokażę Wam, jak wygląda moja pierwsza ręka, którą zrobiłam wczoraj w świetle słońca, bo mieni się fantastycznie. A kiedy skończę drugą rękę, to się do Was odezwę. Tak prezentuje się moja ręka. Wy za bardzo tego nie widzicie, ale na żywo świeci się fenomenalnie. Druga ręka zrobiona. Lekko pomazałam sobie skórki, bo słabo odciągnęłam lakier, ale to z pośpiechu, bo mam już bardzo mało czasu i musiałam się śpieszyć, ale to nic takiego, to sobie tam zaraz zejdzie, tego nie będzie. Wy nawet tego nie widzicie, bo to prawie nic, prawie nic zresztą nie ma.
Hejo, zdziwienie, pokazuję Wam się normalnie tak, jak wstałam. Poczochrana, niepomalowana. I dzisiaj mamy dzień studniówki, więc pora zrobić się na bóstwo. Wczoraj zrobiłam sobie brwi hennem, włosy mam tłuste, chociaż przedwczoraj myłam, ale już wyglądałem jak smalec, ale to się zaraz zrobi. Teraz zmierzam do łazienki, napuszczę sobie wodę i będę się kąpać. A jeszcze pokażę Wam mm, moją sukienkę i buty. Tak wygląda moja sukienka. Długa, z ładnym końcem i zamek z tyłu, ale to później. Później reszta. Pokażę Wam jeszcze moje buty. To są moje buty. Niski obcas.
Ym, powstrzymujące takie główienka, żeby nie spadało znów. To się wszystko przyda, bo ja nie chcę się męczyć na balu. Najzwyklejsza czerwona podwiązka. To jakieś czternaście złotych, dwanaście złotych zniżka była. Jeśli chodzi o rajstopy, mam bardzo dużo rajstop do wyboru. To są rajstopy w stylu zakolanówkowym. Te też są w stylu zakolanówkowym. Te też. Te również. One mają taki ładny wzór przy udzie. Nie wiem, które ubrać. I jeszcze mam takie najzwyklejsze czarne z tym paskiem. I myślę, że jednak takie zakolanówkowe nie będą pasować na studniówkę, więc ubiorę chyba te. Zastanawiam się jeszcze nad tymi, bo, ale te również są zakolanówkowe, więc mam dylemat, więc na razie te dwie pary będę obczajać, a te pozostałe zostawię sobie na jakąś inną okazję. Już się wykąpałam, umyłam włosy, po czym skapłam się, że zapomniałam sobie zrobić peeling. Brawo Paula! Więc teraz będę musiała jakoś włosy spiąć, żeby ich nie zmoczyć i robić sobie peeling. Powiem wam tak. Zrobiłam sobie peeling. Moja twarz jest cała czerwona. Tu, tu, tu. Nie robiłam tego jakoś mocno i zrobiłam to tylko w okolicy nosa i brody, bo tam jest zawsze najwięcej wągrów. Więc nie będę panikować. Mam nadzieję, że mi to zejdzie z twarzy, bo się po prostu załamię. Zaraz wam pokażę, jaki peeling użyłam. Użyłam właśnie takiego peelingu z Belenda czy czymś tam. Jest to soczysta malina. Jest to peeling ogólnie do ciała, ale ja zawsze nie zważam na to, czy to jest do ciała, używam do tego, do wszystkiego. Mniejsza z tym, ale mam nadzieję, że moja twarz zrobi się normalna, bo teraz wyglądam po prostu tragicznie.
Moja twarz w dalszym ciągu wygląda, jak wygląda. No ale jestem prawie pewna, że to powinno zejść, a jak nie zejdzie, to, to będę żałować. Zjem sobie coś i odezwę się do Was niebawem, jak skończę. No. Ja już kończę płatki, a moja cera jest dalej czerwona. Hmm, Moja buzia już robi się coraz bardziej jasna, także nie ma tragedii, schodzi mi to. Teraz sobie zajrzę do kuferka i poszukam jakiejś biżuterii. Szczerze mówiąc, mam wątpliwości, co ubrać, bo mam takie oto kolczyki czarne z tym. Są bardzo ładne. Znalazłam też biżuterię, którą miałam ubraną w podstawówce na balu. Są motylki, a generalnie mm, jeden motylek się zepsuł do łańcuszka, więc nie wiem. I jeszcze myślałam o tych, ale one są bardzo długie i mogą mi się plątać. Więc jeszcze zastanowię się pomiędzy motylkami a tym, a do tego ubiorę ten naszyjnik. Dobra, teraz będziemy się malować. Będę trochę improwizować, także darujcie sobie zbędne komentarze. Nie jestem jakąś profesjonalistką, jeśli chodzi o makijaż. Wszystko robię delikatnie po swojemu i jakoś mnie nie interesuje, czy robię to źle, czy dobrze. Dla mnie najważniejsze jest to, jak będę wyglądać na końcu. Chciałabym, żeby mój makijaż wyglądał subtelnie, ładnie, żeby nie był zbyt duży, tylko żeby był dosłownie delikatny. Dlatego użyję jasnego cienia w kolorze różowym. Mam na twarzy, na powiekach teraz taki delikatny róż, coś o kolorze. No i generalnie myślę, że tak zostawię, nie będę kombinować, bo nie chcę też, żeby to wyglądało jakoś za bardzo, rzucało się w oczy. W następnej kolejności podkręcimy trochę nasze rzęsy zalotką. Wy pewnie to słabo widzicie, ale moje rzęsy są teraz lekko podkręcone. Teraz trzeba będzie jeszcze namalować kreski i wytuszować, bo mam bardzo, bardzo jasne rzęsy, ich praktycznie nie widać. Teraz będziemy malować kreski. Malowanie kresek jest dla mnie najgorszą rzeczą, jaka może być. <clears throat> Generalnie zawsze używam po tysiąc patyczków do uszu i wycieram, bo co chwilę gdzieś tam coś mi nie wyjdzie, ale myślę, że większość z nas tak robi.
Kreski gotowe. Wydaje mi się, że są równe. Teraz będę malować sobie dolną linię oka szarą kredką. Wygląda to następująco. Maluję sobie zawsze tylko do połowy, bo nie chcę, żeby to pomniejszyło mi oko. Na następny ogień idzie maskara z Wibo, która ma bardzo fajny ogonek, taki ładnie wyczesuje rzęsy. Zawsze jak maluję się maskarą, to często boję się, że właśnie znowu sobie pomaluję tam, gdzie nie trzeba, ale wtedy zazwyczaj robię ten poprawki patyczkiem do uszu. Mogę bez wątpienia powiedzieć, że ten tusz jest bardzo ładny. Bardzo ładnie podkreślił mi rzęsy. Jakoś wyostrzyć. Może teraz to widzicie, ale na żywo wygląda to na pewno sto razy lepiej, bo te rzęsy są naprawdę konkretnie podkręcone. Poczekam teraz chwilę, aż tusz wyschnie. Zakryjemy korektorem niedoskonałości. Także kolejna rzecz, jaką będziemy robić w naszym makijażu, to korektor. Ja używam korektoru w sztyfcie z Avona. Jest to kolor Light, to jest najjaśniejszy kolor, jaki znalazłam, ponieważ ja osobiście nie lubię być pomarańczowa, ja lubię być blada. Ale wydaje mi się, że jakbym się uparła, to znalazłabym jeszcze bladszy kolor. Daję trochę pod oczy, trochę na środku nosa, po bokach. Akurat tego, co ja sobie nigdy nie żałuję. I zakrywam sobie niedoskonałości w tej okolicy. Trochę na czole, żeby wyrównać. Ogólnie to jest najlepsza rzecz, jaka istnieje, bo zawsze rozjaśnia twarz i wygląda ona o, wie, o niebo lepiej, niżeli tego nie mam nałożone.
Pewnie wy tego nie widzicie, ale mam bardzo dużą ilość na twarzy. Ponieważ jest studniówka, to trzeba trochę więcej niż zwykle, żeby to się trzymało i pewnie jeszcze przed samym wyjściem sobie odrobinę nałożę. Teraz będę to rozcierać po całej buzi. Nie użyłam do tego żadnego beauty blendera, ani nic z tych rzeczy. Generalnie nie, nie bawię się w takie cacuszka. Robię to tylko tu i tu. Mogę przed samą tą studniówką wyskoczył mi jakiś pryszcz. Jakby nie miał kiedy. Wy może tego nie widzicie, ale w tym miejscu, gdzie moja twarz jest taka sucha, zrobiły się takie delikatne ślady po korekcie. Ale do studniówki jeszcze parę godzin, więc to wszystko i tak się jeszcze zejdzie z mojej twarzy. Teraz będziemy malować sobie usta czerwoną szminką. Dzisiaj mam chętkę na pomadkę z Miss Sporty w kolorze trzysta jeden. Będzie to kolor takiego czerwieni pod malinę. Usta prezentują się tak. A to jest mój całościowy makijaż. Jest on taki praktycznie jak maluje się na co dzień. Także nie będę się na pewno czuła dziwnie, tylko po prostu taki jak na co dzień. Delikatny makijaż, do tego szminka i co mi więcej potrzeba? <laughs> Chyba nic. Przejdziemy teraz do włosów. Moje włosy naturalnie są proste, jak widać, ale ja bym chciała, żeby dzisiaj były kręcone. Także na początek użyję szamponu z Batiste. Włosy są czyste, ale mają tendencję do przetłuszczania się, dlatego wolę zabezpieczyć się dodatkową warstwą szamponu z Batiste oraz nada to im dodatkowej objętości. A moje włosy zazwyczaj nie są zbytnio ładnie objętości, więc wolę im nadać odrobinę sama, niżeli nie mieć jej wcale. Nałożę trochę na jeden bok O, teraz odrobinę na drugi. I będę miała przynajmniej pewność, że te włosy mi się nie zrobią. Wiadomo, nic coś czerwonego zrobiła. Tłuste czy coś w tym stylu. Coś w tym stylu, bo no jednak ładnie nie wygląda, jak kobieta chodzi w tłustych włosach. Nie ukrywajmy się. To już sobie tak strzepuję. Tak jakbym suszała metodą na objętość, tylko robię to samo z szamponem. O! I jeszcze przydałoby się trochę podnieść grzywkę, bo jest delikatnie za nisko. To w tym miejscu zazwyczaj włosy mają tendencję do przetłuszczania się. Także odrobinę więcej objętości. I jeszcze całkiem z tyłu trzeba sobie włoski, że tak powiem, strzepnąć na dół, rozczesać. I teraz jeszcze odrobinę tego szamponu damy w tył. Dzięki temu będzie ładnie się trzymało świeżość włosów oraz dzięki temu nadamy im jeszcze większej objętości. Okej, moje włosy są już trochę wyżej. Są już prawie ogarnięte. Prawie mówiąc prawie, mam na myśli na prawie, prawie. O, pięknie. Teraz tak, jak już rozczeszę włosy, przejdziemy do robienia loków. Moja lokownica ma amerykańską wtyczkę i nie mogę jej podłączyć do naszego kontaktu, bo nie mam przejściówki. Dlatego pożyczyłam lokownicę od koleżanki i będę jej pierwszy raz używać, także możecie trochę ze mnie pośmiać, bo prawdopodobnie będę wiedziała, jak jej używać, bo ma takie dziwne wejścia, a ja zazwyczaj mam takie lokownice, które się używa nawijając włosy na siebie, ale szczerze mówiąc nie wiem jeszcze, jak jej używać, ale spróbuję po prostu improwizować. Wezmę sobie garść włosów.
Wsadzę sobie może tu, w ten czubek. O, zamknę, zatrzasnę. A nie, jeszcze chwila. No tu. O, to się chyba zatrzasnęło. Teraz będę nawijać włosy przez całą długość tej lokownicy. Teraz czekamy. Chcę, żeby te loki z przodu były najmocniejsze, ponieważ będą największy efekt dawały pod sam koniec. Więc delikatnie je wyciągam. Dobra. I już myślę, że można puścić. O, lok zrobił się bardzo ładny, naprawdę bardzo mi się podoba. I teraz te loki, tak jak Wam mówię w tym filmie, <laughs> zrobię sobie przód i odezwę się do Was niebawem, bo szkoda, żebyście patrzyli, jak długo robię te loki. Przerwałam sobie na chwilę robienie loków, bo po prostu chciałam Wam pokazać, jak bardzo, jaka jest różnica pomiędzy wylokowanymi włosami a moimi naturalnymi. Aż tyle e, loki skrócają mi włosy. Aczkolwiek podobają mi się, podoba mi się ta wersja po mojej prawej stronie, po waszej pewnie lewej, ponieważ nie mam na co dzień kręconych włosów i uważam, że bardzo ładnie mi jest w kręconych włosach. Także zastanawiam się, czy nie zakręcić jednak tą lokownicą włosów w całości i po prostu od końcówek samych, a nie mieć po prostu od góry. Jeszcze zobaczę i odezwę się do Was, jak skończę sobie robić loki.
Losing my mind. Back to when we were together, only you can make me try. Take me back times and you believe it, even if you tonight. I just wanna show back to the day when your heart and mine we took the same way. Take me back to when we were together, only let me make it in. Make me right, right, make me right. Make me right, right, make me right. Make me right, right, make me right. Make me right, right, make me right.
Włoski już zakręciłam. Wyglądają bosko. Teraz pokażę Wam, jak się prezentują.